To są moje pierwsze ulubione perfumy Katy Perry. Ona miała dwa, takie fioletowe i takie bardziej różowe. I one są mega, mega waniliowe. I ja strasznie lubię waniliowe zapachy. Zostaje! O, kolejny relikt przeszłości. Selfie stick. Czy ktoś jeszcze z tego korzysta? A ja nie to bym wydała komuś. Stary portfel. Wszyscy z mojej rodziny mają te portfele tej marki Patterson. Peterson. Znacie? Macie? No kurde, dobry portfel. Nie wyrzucę przecież. Chusteczki. To nie ma terminu przydatności. Przyda się. O, puste. To mnie nie interesuje. O, dobra rzecz. Jesień, zima nadchodzą. Odmrażarka. Fun fact. Kiedyś się spóźniłam na pociąg, bo zamarzł mi zamek w samochodzie. Czy Wy pamiętacie tę serię tych zabawek? Jak byłam w podstawówce, to w Lejsach były takie malutkie, takie do telefonu, a do kupienia były takie z tymi pieskami.